A dzisiaj zupełna ciekawostka i tak naprawdę niespodzianka, bo za złota nici, a są jakieś tam problemy biurokratyczne, oni pękają, żeby mi to sprzedać bez zezwolenia, a zezwolenie kosztuje majątek, natomiast jakoś sobie chłopcy wykombinowali i spytali, czy ja bym nie pomógł im nagrać teledysku. No, jakbym mógł nie pomóc, skoro oni wczoraj zrobili dla mnie tyle. I ogólny tour <clears throat> po certyfikacji złota zaliczony mam, już wiem wszystko, zatem dzisiaj pora na małą przysługę dla nich. Ciekaw jestem sam, co z tego wyjdzie. Yes, it's really better. Making of.
Nilisikia sifa zako zikitajwa Bwana, ila leo ninaona kwa macho yangu Bwana, maana wewe ndiwe Bwana, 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 wewe ni Mungu wangu, hey, yeah, Bwana.
Teraz wylądowaliśmy chyba w największym pubie tutaj. Oglądamy sobie meczyk, zamówiliśmy jedzenie. No i staramy się tutaj zakolegować bardzo serdecznie. Ja oczywiście na dietę moją rozwolnieniową stosuję piwo. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale jakoś tak wyszło. No.
No i tak niespodziewanie kolejny dzień w Geita. <clears throat> To już piąty będzie? No bo kręcimy teledysk. Dzisiaj będą dokrętki. Trochę może mniej na wariata i może będzie lepsza pogoda niż wczoraj, bo ta ulewa pokrzyżowała nam absolutnie plany. Ja niestety drugi dzień mega, mega rozwolnienia. To już jest naprawdę poważna bolączka tego wyjazdu. Nigdy w życiu jeszcze tak nie cierpiałem jak tutaj. A naprawdę nie jem jakiegoś zupełnie śmietnikowego jedzenia. No jem takie rzeczy na ulicy jakie oni. Zupełnie tego nie rozumiem. Niezbadana zagadka. No, czekam teraz na koleżkę. O, właśnie nadjeżdża. I zabieramy się zaraz do działania. No, snujemy się trochę po mieście, szukając lokalizacji, bo wczoraj ta pogoda nam pokrzyżowała plany, ale tutaj nawet pogoda nie jest problemem, tylko właśnie brak pomysłu na to, gdzie zrobić fajne nagrania. Towarzystwo jest zupełnie nieprzygotowane do tego, no a ja przecież nie wymyślę im. To nie ja <laughs> jestem stąd, tak? No i tak trochę się snujemy, trochę jeździmy, trochę nagrywamy. Teraz trafiliśmy w jakieś przedziwne, opuszczone miejsce. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja mam czas, specjalnie przecież zostałem, więc mam na to wywalone. Obserwuję sobie tu fajne jaszczury, bo biegają po terenie. <laughs> I betonowe zwierzaki różnej maści, przedziwnych kształtów. Czasem zupełnie nie przypominających zwierzaków, którymi są teoretycznie.
Dziwnie to trochę wygląda, bo to jest tak, jakby oni nie znali miejsc, w których jest fajnie, na przykład, żeby pojechać na weekend. No, cóż oni w takim razie robią na weekend, jeśli mają już samochód? No bo przecież dzisiaj przemieszczamy się cały czas samochodzikiem. No, to na przykład jest zebra. Ale chyba coś tu nie wyszło. <laughs> Tak czy owak miejsce jest przedziwne. Ono pewnie kiedyś tętniło życiem, albo miało tętnić i coś nie wyszło. Ale jeszcze nie widziałem tutaj takiego super fajnego miejsca, dużego na kontynencie chyba, w którym tętniłoby życie tak naprawdę w naszym rozumieniu. Ja na ogół jestem jednym z nielicznych gości takich przybytków, jeśli są czynne i funkcjonujące oczywiście.
Nilisikia sifa zako zikitajwa Bwana, ila leo ninaona kwa macho yangu Bwana, maana wewe ndiwe Bwana, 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 wewe ni Mungu wangu, hey, yeah, Bwana. Wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu Yesu, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Kiwa na Yesu wewe ni mshindi, unatupenda sana sisi, umetuheshimisha Bwana. Asante Mwokozi Bwana wetu kwa Kutupenda sana sisi.
Przygoda na dziś z teledyskiem zakończona. Bardzo wesoła opcja z pseudowodospadem. Powiem szczerze, że trochę miałem duszę na ramieniu, jak te dziewczyny zaczęły schodzić tam, gdzie ja wyznaczyłem, że będzie najlepiej. Mnie to oczywiście nic nie kosztowało, bo ja tylko musiałem wymienić obiektyw, a one musiały, kurczę, schodzić po tych śliskich betonowych płytach. Ale nic się nikomu nie stało. <clears throat> Jestem z nich dumny, bo ich tam kolega był tak spękany, że nic by z tego nie wyszło. Dziewczyny okazały się dużo dzielniejsze i tego się trzymajmy. Tak jak wczoraj zakończyłem dzień rybką przeogromną i naprawdę smaczną i taką bez ości za dużo. Do tego taki wór frytek dostałem, że wziąłem prawie połowę jeszcze do domu, bo przecież nie będę wyrzucał, tak? Ani oddawał nikomu ciężko zarobionych frytek. Ale dostałem też pyszną surówkę pomidorowo-cebulowo-ogórkową. Naprawdę, takiej jeszcze tu nie jadłem. No, to, oczywiście dla nas to najprostsza sprawa, ale myślę, że tu to jest kulinarny wyczyn w ogóle <clears throat> osiedla. A swoją drogą, jeśli chodzi o wyczyny osiedla, to ja jadłem w jednej z knajpek na głównej tutaj restauracyjnej, nazwijmy to, ulicy. Zresztą tak samo jak wczoraj. <laughs> I wyobraźcie sobie, że nawet sałatkę z pomidorów tu się je ręką. Tutaj wszystko się je ręką. No, tak jak w jakichś głębokich Indiach. Trochę mnie to zdziwiło, no bo pomidory się trochę słabo je ręką. Ja oczywiście robię histerię, bo dziś zapomniałem widelca. <clears throat> Jakoś chyba został w domu po prostu, czy w hotelu. I poprosiłem o widelec, ale to był to w ogóle specjalne życzenie, trzeba się upomnieć. Nie mam pojęcia zresztą, jak się widelec nazywa, więc pokazuję, że czymś bym to nabrał. No i chwilę to trwało, zanim taki widelec się znalazł dla mnie specjalnie. Więc <laughs> to jest trochę szokujące. No nic, teraz wracam do domku. Ogarnę trochę bagaże, bo jest rozpierduwa na cały pokój.
Zgram te filmy. Wieczorem po nie przyjedzie koleżka. Ze złota ewidentnie nici, bo naprawdę oni się strasznie tu boją. To jest dla mnie niewiarygodne, ale no dobra, no to jest ich problem i ich strata tak naprawdę. Przecież <clears throat> sprzedaliby to z marżą. Ale nie chcą, to nie chcą, no nic na siłę. Kupa materiału na teledysk jest, chłopak może sobie montować. Ja sobie zmontuję to trochę dla żartu swoją wersję, żeby wam pokazać, co z tego wyszło i jak to się kręciło. No i myślę, że to był bardzo udany dzień, <clears throat> przepracowany charytatywnie na chwałę ojczyzny. Do hotelu wróciłem dosłownie z pierwszymi kroplami mega ulewy. Czyli jest dzisiaj powtórka z wczoraj, bo mniej więcej o tej godzinie wczoraj zaczęło lać. No, też świetnie się wszystko złożyło i nasze zdjęcia, i obiad, bo wróciłem spokojnie do swojej lokacji.